Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jako pierwszy melduję się na działkach. No i masz przymrozek, trawa biała. Mamy dzisiaj pierwszego maja, szósta godzina rano już minęła. Widzę, że kwiaty niektóre no zmarzły. Niektóre dostały po dupie jak nic. Ciekawe, jak będzie z drzewkami owocowymi. Znowu może być kicha. Ja to jeszcze po biedę, ale najgorzej takie sady. Ci sadownicy. O, widać, trawa. Trawa cała biała. Idę do środka. W altanie w środku. O, tak wyglądają drzwiczki. Idę do środka, bo trochę zimno. Zrobiłem już sobie ogień w kozie. Wstępnie mam już drzwi obrobione. Mam już kątowniki tutaj z siatką uszykowane. Także będę się brał za dalszą robotę, tylko muszę troszeczkę sobie napalić. I żeby nie robić w zimnym. O, elegancko. Bez kozy ani rusz. Tak to w środku wygląda. Wywaliłem już kanapę i szafę. Nie wiem, czym to tutaj było pomalowane, ale to jest takie cholerstwo. Muszę tutaj to wszystko wszystko oskrobać. Tutaj na tej ścianie jest najgorzej. Tutaj nie. Tu jest ładnie na tych, na tych dwóch ścianach. No i tutaj gdzie koza, nie wiem. Jak macie jakiś może pomysł, czym tutaj zrobić na tej ścianie, żeby ta farba mi tak nie odchodziła. Myślałem, żeby przykleić płytki, ale jak przykleję płytki, to od temperatury czasami odpadną. Nie wiem, czy jakąś taśmę taką może przykleić. Jak się przykleja w, przy tych, jak to się mówi, za kaloryferami, żeby to ciepło odbijało. Nie wiem, jak macie jakiś pomysł, to możecie mi napisać w komentarzach, bo tak naprawdę to nie wiem, co tu kurczę zrobić. A bez kozuchy ani rusz. Chwilę napaliłem i już mam osiemnaście stopni w środku. Także pomału będę się zabierał za robotę. Zwijam jeszcze nagiego Leona i biorę się za, za skrobanie. Zobaczcie, co mam fajnego na działce. Ostatnia deska ratunku. W razie W zawsze mam gdzie się schronić.
Osadzam już kątowniki. Kupiłem takie z siatką. Zaczynam od lewej strony i potem będę tutaj się brał za drugą stronę. Już tu trochę ściany oskrobałem. Tak to na razie wygląda. Jedną stronę mam już zrobioną. Tak to na razie wygląda. Później myślę, że przeciągnę to lekko gipsem, się przeszlifuję i będzie elegancko. Wiem, że fachowcy może by to lepiej zrobili, ale też swoje by za to wykasowali. A tak to co zrobię sam, to kasa w kieszeni. Tak wygląda druga strona. Muszę się tutaj teraz za tą stronę wziąć i to zrobić. Jestem ciekaw, jak myślicie, ile teraz kosztuje obróbka i wstawienie drzwi? Dajcie znać w komentarzach. Drzwi już mam ładnie obrobione. Wszystko. Potem tylko jak wyschnie, to myślę, że lekko gipsem przeciągnę i będzie elegancko. Skrobię teraz ostro tutaj te wszystkie ściany, te wszystkie miejsca, które odchodzi farba. Tutaj na tej ścianie jest w miarę. Tutaj też. Najgorzej jest tutaj koło kozy. Coś będę musiał tutaj naprawdę wymyślić, żeby to ciepło nie szło tak w ścianę, bo tu mi wszystko będzie odłaziło z tego. I tak to pokrótce wygląda. Mam pomocnika na działce, Tomek mi przyszedł pomóż. Siema Tomek. I bierzemy się ostro za robotę.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I want.
Witam pana Jasia.
O, kilku mura, ty.
I co tam, panie Jasiu? Jak się panu podoba nowa altanka? Tragedia, nie? Będzie ładnie, co pan mówisz?
No bo ja wszystko odrabię się tak ładnie tutaj, rozumiesz?
No już mamy tutaj ten, mamy wszystko, jak to się mówi, oskro...
Opanowane.
oskrobane i teraz będziemy gruntować wszystkie ściany, nie? Co pan mówisz, panie Jasiu, będzie dobrze?
No to ty musisz wiedzieć, czy będzie dobrze.
No panie Jasiu, pan jesteś taki specjalista, no to chyba pan powinien wiedzieć, nie?
No kochany, słuchaj. Ty będziesz, ty będziesz mieszkał tutaj, rozumiesz?
Czy będzie dobrze, czy źle, nie? Mówisz pan, że skończę tutaj czasami?
No a co?
Czasami może być, nie?
A ja?
Także bierzemy się teraz, Tomek, za gruntowanie ostro, nie? Panie Jasiu, też przyszłeś pan nam pomóc? Do malowania?
Ja przyszedłem zobaczyć, co wy tu robicie.
Aha, co tu się dzieje?
Bo Tomek mi zaprosił, rozumiesz? Mówię, idziemy zobaczyć, co wy tu robicie.
Aha, na przespiegi. Dobra, to się bierzemy.
Wanna visit, are you alive? Or Just breathing. Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life.
Zrobimy lokowanie produktu. Wszystko żeśmy gruntowali atlasem. Także mamy już wszystko zagruntowane. Wygląda to na razie, powiem, no, no niezbyt ciekawie. No ale będzie, jak to się mówi, będzie elegancko. Będzie elegancko, nawet echo jest, jak teraz tutaj tego wszystkiego nie ma. Mamy już wszystko, tak jak już mówiłem, zagruntowane. I muszę wam powiedzieć, że koza na działce to jest naprawdę fajna rzecz. Z tego względu, że rano był przymrozek, napaliłem sobie i mogłem coś robić. A tak jakby tej kozy nie było, to co bym tutaj zrobił w tym zimnym? Ani by nic dobrze nie wyschło. Także bez kozy ani rusz. Kozucha musi być. Nawet, nawet pamiętam, kiedyś mieliśmy grilla, tak? No. W styczniu na dworze chyba było tam z minus siedemnaście, a ja tylko przez okno tutaj sobie na grillu kiełbaski obracałem i siedzieliśmy w środku. W środku mieliśmy dwadzieścia stopni na plusie, na dworze minus siedemnaście i nawet żeśmy sobie zrobili grilla w, taki, w takim czasie. Także czekamy, aż wszystko wyschnie i bierzemy się za klejenie tych wszystkich dziur. Tak to na razie wygląda. Elegancko. Teraz muszę iść namieszać kolejne wiaderko i lecimy dalej z tym tematem. Potem chyba tylko leciutko gipsem się przeciągnie i będzie Ameryka.
Like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive, or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna To visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright? I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more.
No tata, postarałeś się.
Mówisz?
Zrobiłeś, zrobiłeś, zrobiłeś bardzo dużo.
Fascynującą budowlę.
No, fa fascynujące po prostu to.
Czy kawał dobrej roboty?
No, kawał dobrej roboty, taki ładne.
Potem to jeszcze tata chce troszeczkę takim gipsem przelecieć i wtedy ładnie pomalujemy i myślę.
A, a będzie inaczej powstawiane, na przykład, że, że, że na przykład gdzieś indziej będzie ściana, indziej będzie postawiona na przykład kanapa.
Nie, postawimy wszystko tak jak było.
Było pełno robaków.
Było pełno robali, ja nie wiem co te robale tutaj pod tym gumolitem. Tutaj najlepiej to by było chyba płytki jakieś położyć, kupić i koniec.
No. My też tak.
I byłby spokój, nie? Tak to wygląda. Mam już wszystko tutaj tym, jak to się mówi, tym M P siedemdziesiąt pięć, tym tynkiem. Ładnie wszystko wygłaskane. No nie jest to, co jeszcze ja bym chciał. No ale idziemy w dobrym kierunku. Jeszcze mam taki plan leciutko to tak troszeczkę gipsem może przeciągnąć i troszkę przeszlifować. Nie musi być idealnie gładkie, ale żeby to jakoś równo tutaj ładnie wyglądało. I potem zostanie mi tylko wyszlifować i pomalować. No tu mi trochę zabrakło pod oknem, będę musiał dokupić. Ale dzisiaj nic nie dokupię, bo są sklepy pozamykane, także się zajmę tym jutro. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Tak to ładnie zaczęło wyglądać, że jednak stwierdziłem, że gruntujemy ten sufit też i bierzemy się ostro za gipsowanie. Muszę przyznać, że naprawdę Tomkowi to gipsowanie idzie, ma chłopina dryg do tego. Zobaczcie, jak nam idzie robota we dwóch.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life Fight like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H.
Już postępy jakieś widać. Tutaj ta ściana została prawie zrobiona. Jeszcze tylko kawałek ktoś został na dole. Ale już pomału jest to, co, to, co by mnie satysfakcjonowało.
Country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Dzisiaj mamy trzeciego maja. Nic nie robię. Przyjechaliśmy tylko na działkę. Tutaj jeszcze widać na dole, że jest mokre. I narożniki musi wys- muszą ściany jeszcze trochę wyschnąć. Jutro mam nadzieję, że się wezmę za szlifowanie. Trochę rozpaliłem w kozie, żeby te ściany szybciej doschły. I tak to na razie wygląda. Sufit żeśmy gipsowali raz. Będę go szlifował i wszystko malował na biało, a ściany Tomek przeleciał dwa razy. No muszę powiedzieć, że naprawdę idzie mu to. Ma do tego dryk. Ja to jakbym miał to wszystko sam robić, to bym się chyba wykończył nerwowo. Nie nadaje się do takich, do takiego czegoś akurat. Ale ładnie wszystko wygipsował. Myślę, że będzie to ładnie wyglądało. Także tak jak tutaj widać narożniki. Jeszcze troszkę. Mamy teraz godzinę siedemnastą. Jeszcze raz dołożę do kozy. Myślę, że jutro będzie można się pomału brać za szlifowanie. Dzień dobry. czwartego maja. Siódma godzina już minęła. Troszeczkę rozpaliłem, żeby jeszcze tam te narożniki na dole podeschły. Ale wszystko już pomału by się nadawało do szlifowania. Także ja się biorę za szlifowanie. Wczoraj nic nie robiłem. Ja pierdolę z tym całym szlifowaniem. Tą tutaj ten kawałek ściany to robiłem z czterdzieści minut, żeby ładnie wyglądało. Żebym się wkurzył, mówię, idź pan. Już nie będę mówił gdzie. Gdzie tutaj dalej szlifować? Ręce normalnie mi opadły. Mówię, no co tu teraz wykombinować? Szybko internet. Pojechałem do Piły, wypożyczyłem taką tą, jak to się nawet mówi, żyrafę do szlifowania. siedemdziesiąt złotych. cztery stówy musiałem zapłacić kaucji. I mam nadzieję, że teraz pójdzie jakoś ta robota. Mam już pożyczony agregat, także odpalam ten sprzęt i, i biorę się, bo dziesiąta godzina już, a ja jeszcze tak naprawdę nic nie zrobiłem.
Brak słów. Kurzawa wszędzie na maksa. Tak to wygląda. Wszystko mam wyszlifowane. Zostały mi tylko narożniki, tam gdzie nie dojechałem tą żyrafą. No i muszę się wziąć za sprzątanie tutaj tego wszystkiego, no i zagruntowanie. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj dam radę coś malować, bo mam już trochę dosyć tego remontu. Przeceniłem chyba trochę swoje siły, jak to się mówi, na zamiary. No ale co, już teraz muszę to dociągnąć. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Lustra nie mam, ale spotkałem pana Tadzia. Pan Tadzio mówi, że wyglądam jak albinos. Także coś w tym musi być. Do zobaczenia później. Dzień dobry, moi drodzy. Minęło już kilka dni od rozpoczęcia remontu. Dzisiaj pełen sukces. Jestem zadowolony. Było ciężko, miałem już dosyć, ale jak patrzę na to, jak to teraz wygląda, to jestem naprawdę zadowolony. Także zaczynamy, wszystko Wam pokażę, jak tutaj w środku wygląda. Widzimy drzwi, te, które kupiłem jako używane, zapłaciłem za nie dwieście pięćdziesiąt złotych. Obrobiłem tutaj wszystko ładnie, jest już wszystko wymalowane. Musiałem kupić taką wycieraczkę, bo tutaj podług tego poprzedniego progu bardzo kiepsko to wyglądało, a chciałem, żeby to jakoś ładnie wyglądało, także kupiłem taką wycieraczkę z Allegro za czterdzieści złotych i jest to tutaj wszystko ładnie przykryte, żeby to ładnie wyglądało. Musiałem oczywiście też dokupić próg do tych drzwi, osiemdziesiąt dziewięć złotych. Żona wyczyściła wszystkie okna, wszystko ładnie umyła. Na działce nawet mamy taką fajną ostatnią deskę ratunku, którą moja żona dostała na polter od swojego ojca chrzestnego. Wuja Janek chyba wtedy powiedział, że jak się nie będę słuchał mojej żony, to tą deską dostanę. Ale stwierdziłem, że nie ma takiej opcji, żeby mnie żona lała. Zabrałem tą deskę na działkę i zamontowaliśmy ją tutaj ładnie na ścianę. Pełni nam taką funkcję, jakby to powiedzieć, pamiątki od wuja Janka, którego serdecznie pozdrawiam. I lecimy dalej. Kanapa używana, przywiozłem ją z domu. Mam tutaj zamontowane takie lustro, które przywiózł mi dziadek Sylwester. Ktoś to wywalił na śmietnik, a ja to ładnie wyczyściłem i zamontowałem. Mamy też tutaj taką szafę, żeby te wszystkie szklanki i na dole jakieś ciuchy można było sobie schować, no bo niestety no gdzieś to trzeba trzymać. Jak przyjadą znajomi czy ktoś z rodziny, szklanki, kubki no są potrzebne, kieliszki oczywiście też są.
Odświeżona została moja koza. Jest to kozucha dziesiątka. Odmalowałem ją farbą taką czarną, żaroodporną. Koszt tej farby to dziewięćdziesiąt złotych. Okna wszystkie mam wymienione na plastikowe, te, które tutaj teraz widzicie. No dosyć długo szukałem takiego okna, bo tutaj był taki no ciężki, jakby to powiedzieć, wymiar tego okna. I dlatego musiałem się długo naszukać. Szukałem chyba z dwa lata, bo nie chciałem tutaj za dużo wycinać, nie wiedziałem, jak tutaj jest, jak to by powiedzieć, ten próg u góry, żeby mi się tutaj nic nie zawaliło i ściany nie popękały, ale się udało. Niedaleko ode mnie znalazłem takie okno za sto pięćdziesiąt złotych. No i oczywiście sam swoimi siłami wstawiłem i obrobiłem. I tak to wygląda. Dla mojej ukochanej żony zrobiłem zlew, żeby nie musiała myć naczyń po kolanach. Jakiś czas temu kupiliśmy już tutaj gazówkę, żebyśmy mogli sobie przyrządzić obiad, jak jesteśmy na działce, czy jakikolwiek posiłek, też kawę zrobić, żeby to wszystko w jakiś fajny, wygodny sposób można było robić. Poprzyklejałem tutaj płytki, które dostałem od mojego kierownika Łukasza, z budowy mu zostały. Bardzo mu dziękuję i pozdrawiam. Obciąłem taką szafę drewnianą, która pochodzi z rodzinnego domu mojej żony. Są to meble sosnowe. Także dosyć długo, myślę, to jeszcze posłuży. Myślałem, żeby to może pomalować na biało, ale to zobaczymy. Może jak mi starczy czasu i chęci, to się kiedyś za to wezmę. Tam mamy schowane naczynia i, i garnki. Tutaj na dole z taką, za taką, jak to się mówi, zasłoną są tam różne przyprawy i jakieś tam talerze, takie garki i mała butla turystyczna do tej kuchenki. Drzwi, tak jak już mówiłem, wstawione, łóżko i tak to wszystko na dzień dzisiejszy wygląda. Ciężko było, miałem już dosyć, ale nie poddawałem się i ciągnąłem ten temat dalej. Myślę, że wyszło to naprawdę całkiem fajnie. No oczywiście no nie, nie, nie obyło się bez, jak to się mówi, pewnych trudności, ale tak jak już mówiłem, poradziłem sobie z tym. Teraz powiem Wam, ile mnie ten całkowity remont mojej działki kosztował. Wszystko sobie zapisałem na działce, na działce, co ja gadam, na kartce, żeby było wiadomo, jak to wszystko wygląda. I tak, całkowity remont mojej działki. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dzisiaj mamy dokładnie poniedziałek, dwudziestego drugiego maja chyba. I tak, za drzwi zapłaciłem dwieście pięćdziesiąt złotych, które mi załatwił Andrzej. Bardzo dziękuję Andrzejowi. Próg do drzwi musiałem kupić osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Gips tynkarski Knauf M P siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt złotych, bo musiałem kupić dwa worki. Wszystko tutaj oczywiście zostało oskrobane, wyczyszczone, zagruntowane. No, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało po zimie. Ja tu staram się być dosyć często na działce i palić, wietrzymy, żeby tu nie był taki zaduch. No mam nadzieję, że to wszystko no dobrze zrobiłem i że będzie to się trzymało. Tak jak już mówiłem, no okaże się to wszystko za rok, czy się dobrze przyłożyłem do tego, dobrze to zrobiliśmy z Tomkiem, czy, czy też nie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Musiałem sobie kupić taką dużą szpachlówkę za dwanaście złotych do gipsu, bo nie miałem. dwieście osiemdziesiąt sześć złotych kosztowała farba biała Dulux i kolor, oczywiście ten kolor to musieliśmy z moją małżonką rozmieszać, bo się okazało, że był za ciemny, a nie chcieliśmy, żeby tutaj w środku ta altana, żeby to wyglądało jak w norze, także musieliśmy tą farbę jeszcze rozmieszać. I oczywiście tutaj do tego jeszcze trzeba doliczyć tą taśmę malarską i narożniki, które musiałem tutaj wstawić, żeby obrobić te drzwi. Do tego dwa worki gipsu, sześćdziesiąt złotych. No i oczywiście ta żyrafa do tego szlifowania, bo z tym szlifowaniem to naprawdę, ja tam do gipsowania to tak się mówię wam, to się no nie nadaje. Do malowania to jeszcze, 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 ale to szlifowanie to makabra. Dobrze, że poszukałem na internecie i wypożyczyłem tą żyrafę, bo bym się tutaj nerwowo wykończył. Jak ja już widzę, że mi robota nie idzie, to już, to już jest źle. No ale mniejsza z tym, było, minęło. Także moi drodzy, całkowity remont przykładowo mojej altany, te drzwi, gipsy i te wszystkie inne rzeczy. Za wszy-, na wszystko wydałem osiemset pięćdziesiąt złotych. Nie liczę tutaj okien, bo okna już wymieniałem jakiś czas temu. I tak naprawdę te dwa mniejsze okna miałem, y, za darmo, bo tam się z kimś za coś wymieniłem, już teraz nie pamiętam dokładnie za co, a za to zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych. I tak to, tak to wszystko. Najważniejsza rzecz, oczywiście chciałem bardzo podziękować Tomkowi, który mi tutaj pomógł przy tym remoncie. Wygipsował ściany, no naprawdę jest, jeśli chodzi o gipsowanie, to no ma dryg do tego, idzie mu to jak burza, także razem we dwóch y, daliśmy, daliśmy naprawdę radę, da radę. Także jeszcze raz Tomek, bardzo Ci dziękuję za pomoc. Oczywiście Tomkowi nie musiałem nic płacić. Jest to mój sąsiad z działki, jeżeli będzie potrzebował jakiejś pomocy, ja mu zawsze pomogę. Razem też robiliśmy u niego na działce dach. Także jeszcze, jeszcze, jeszcze wiele razy mu pomogę, on mi, ja jemu i tak w ten sposób, jak to się mówi, sobie radzimy na działkach. Wygląda. Jeżeli Wam się podobał ten materiał, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału i do pozostawienia łapki w górze.
Będę kończył. Przede mną jeszcze dużo, jak to się mówi, projektów działkowych, które chcę zrealizować, także muszę kończyć, żeby się za nie zabrać. Dziękuję jeszcze raz za uwagę i pozdrawiam wszystkich widzów. Moja działka rodu, Rodo to dla mnie ostatnia deska ratunku. Trzymajcie się, cześć!